Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Mistrzu, a to kolejny odcinek z mojej serii Let's Play Diablo 2 Fury Within. No i w poprzednim odcinku zaczynaliśmy sobie serię, omawiałem moje zamysły odnośnie modów, a także opowiadałem o bieżącym. Wyszedłem z gry, chciałem grę przez PlugY uruchomić, nie udało się, więc no dlaczego nie mogę po prostu zdeponować? Tylko muszę wpisywać... No nie, no bez jaj. Nie mogę tutaj zdeponować złota, no o co chodzi? 1, 5, 0. 1, pojawia się 0. 0, 1, 5 też nie można. No dlaczego ja nie mogę tu złota zdeponować? A jak padnę, to co? Aha, tu nie ma postaci hardkorowej, więc mam nadzieję, że się nie pada. No, nie mogę niestety złota zdeponować. Może kiedyś się to uda, a może złą wersję powinienem przez wersję B, a nie D uruchamiać, nie wiem. No tak czy siak wracamy. Dziwne, że zapis uwzględnia nawet wartość życia. Co ja miałem zrobić, pamiętam. Dać inną umiejętność. Korzystać z umiejętności tej, ponieważ ona dodatkowo zamraża. Punkcik sobie weźmiemy. A ta nic nie robi. No i chyba tyle. Umiejętność ustawiona, idziemy sobie z powrotem. A to ogień jest. No. A nie, to jest strzała ognia, strzała zimna jest od 8. No nie jest punkcik zmarnowany, miejmy nadzieję, że się kiedyś odzyska. Co to za potworek? Jakiś dziwny. No widzicie tą regenerację? O, buret. Pokonany. Idziemy sobie dalej. A, weźmiemy wytrzymałość. No tych już nie będziemy pokonywać, gdyż traktujemy ich jako pokonanych. Wilki. O nie, one silne jakieś są.
No bez jaj. One mnie zaraz... Ale obrażenia mają mierne, no to super, przynajmniej przeżyję. Inne, że nowe potworki. Normalnie tak nie było, generacja. Tylko w Diablo 2 na Helu miało to miejsce. Nie zadają mi żadnych obrażeń. No już się zaczęło, dobrze, że mam sporo strzału. Wcześniej było 100, a teraz mam 500. Pokonaliśmy, na pewno sporo expo zyskałem. Co tu było? Krowa. Nadal jest krowa? Tak, myślałem, że może skrzynka tu się wygenerowała. Zaraz, zaraz, kto tam jest? O, nasz stary dobry zombie. Ona wybucha, ciekawe. Minimalnie większe obrażenia może ma rozłożone w czasie. Ale nie, a jak z synergiami? Niestety nie widzę tu żadnych synergii, może dlatego, że to wersja 1.0.9, a nie najnowsza. Ale mody te na najnowszą też zdecydowanie będą. Przechodzimy tu sobie tak szybko. Dobrze, że te szczury nie są za silne. To tak jak kolczaste, tylko że inaczej się nazywają, inne mają skille. Tych, co po drodze są, to łupniemy. Poziom zdobyty. Idę w to? Nie, no ja chcę to ogólnie odblokować. Dwie strzały. Iść w zimno? No w zimno iść. Tylko tak, jeszcze nie mam poziomu. To mnie na razie nie interesuje. To znaczy tak. Zimno zamraża. Zamraża na 2 sekundy. To by było super, ale tu z drugiej strony pali. I na sekundę ma tyle obrażeń. No ale tu i tak synergii nie ma. No nie wiem, jak jeszcze pójdziemy. Tutaj też nie wiem, w co dać. Na razie mi nic nie trzeba. Będziemy na bieżąco posiadali to takie taktyczne zagranie. Był tam szczur, ale nie chciało mi się już z nim walczyć. No dobrze, wrócimy się. Pokonamy go. Dostał. Ciekawe, czy tu jest najemnik. Ale nie, tylko w podstawce go nie było. Ale no wiecie, jak to wygląda przejście z podstawki na rozszerzenie. To tak jak w Diablo 3. Wersja 1.0.8. No nie, to była w 2013, no ale powiedzmy, że 1.0.8 to jest podstawka, a już 1.0.10 czy 2.0 rozszerzenie. Mi się wydaje, że już 2.0 tam było, ale wcześniej coś dodatkowo. Ciekawe, jakie tu potworki będą.
Zobaczymy. Te pukania są denerwujące, tak jak stare winyle, czy jakieś sprzężenie sprzętu. Ale co on ma za skilla? No będzie nam ciężko, mówię wam. To nie jest tak łatwo, jak się spodziewałem. Może później będzie. Albo ja czegoś nie wiem. No nie no, szamana trzeba pokonać. O, widzicie, ciężko tu jest. Ta regeneracja jest ogromna. Trzeba taktycznie to rozegrać. Już miksturkę chyba jedną użyłem. No i teraz zaczynamy. No bełtów chyba nie będę brał. Aż tak biedny nie jestem. Jakby było coś takiego, że za każdy przedmiot jedna sztuka złota, to te najsłabsze opłacałoby się też podnosić. Jakaś tam skóra była. Ciekaw jestem, ile mi strzał zostało, czy automatycznie wskoczyły? Nie. Leather armor, short sword. I wszystko jest. Dźwięk sprawdzałem dobrze, obraz również. Oczywiście wykluczam, że tu jest tragiczna grafika, ale to się tyczy całego Diablo 2, starego. 29 już obrony nazbierałem, niesamowite. O, ile tu tych padło przedmiotów, aż nie mogę ich wziąć. Tu są niezłe dropy, więc te najsłabsze byśmy zostawiali. 1,7. Szczepy mi się mogą przydać, mógłbym zamienić. Tak by było lepiej. Jakąś szarfę sobie weźmiemy. No, w sumie mamy identyfikację, to czemuż by nie. 4 do życia, no i co tracimy, co zyskujemy? Obronę 1, ale 4 do życia to solidny procent. Jakbyśmy odjęli 4, to by było 65. No, ruszajmy. Chociaż takie zwykłe oszczepy i szary też się opłaca podnosić, gdyż mogą mieć jakieś umiejętności. Chociaż nie na tym poziomie. Nie chodzi o trudność, ale postać. O! No i tu przydałby się właśnie zwój identyfikacji, którego nie mam, ale specjalnie się nie będę wracać. 18 obrony bazowo, no to niesamowite. Dlaczego ja nie mogę złota zdeponować? A zobaczę, czy coś do skrzynki mogę włożyć. Powinienem od tego zacząć.
Silne szkielety. Silni są ci szamani. No i przyjmuję strzał za szamana. O dziwo stoi, nic mi nie robią. Ale szaman ma olbrzymie obrażenia. Teraz możemy się oddalić taktycznie. I z tych strzał trochę poatakować. Oczywiście mówię, że mierne obrażenia. I to prawda. Żeby nie było, kontroluję życie. Ale zakładajmy, że tu można paść i wtedy jest koniec. Nie było. A hardcora może wtedy jeszcze nie było, fakt. Tego nie wiem, nie przewidziałem. Leather Armor. Szary, powinien mieć więcej obrony niż bieżący. A jedna przegródka z maną miała być. Będę słowny. 14. No. Zamieniamy. Czego mi jeszcze? Amulet? Gdzieś mi wypadł amulet, co ja z nim zrobiłem? A, dla druida był. No to walczymy dalej, strzały bierzemy. Które to i czy są pełne? 500, 500. A, do tych mi. Ale to jakoś mało. Jakby około 50 było. O, jest amulet. Bardzo dobrze. Mana mi się regeneruje, więc trochę z niej postrzelamy. Nie wiem, czy na strzałę chłodu bym chciał iść, czy ognia. Najlepiej to bym chciał mieć dwie. Ale nie wiem, czy jest taka możliwość. No, dałbym tu większe obrażenia. Co? Zobaczcie, jaki przyrost. Nie. To jest chyba nieprawda. Obrażenia 6. A zaraz. Aha, nie ma. Następny poziom. A jakie? Ja mam teraz obrażenia? 1,5. A zaraz, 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 zaraz. 1,5. A następne obrażenie jest damage 6, a tu mam 1,20. Ale tu jest przyrost naprawdę niesamowity. I tak się zastanawiam, koszt many też pewnie wzrasta. Czy ze strzału chłodu tak by było? Obrażenia 3, a tu nie ma przedziału. Tu jest ogień. Ale na sekundę czy całkowite? No właśnie, nie wiem, w co tu iść. No ale tutaj widzicie 50 obrażenia zamraża. Może to na helu bardziej? To by było bardziej obszarowe. Na helu też mogłoby być. Wielostrzał też chcę dać.
Wielostrzał. Ja bym się zatrzymał tu na tym wielostrzale, no ale kilka poziomów tu trzeba włożyć. Patrzcie, jakie mamy obrażenia. Dobra, zostawimy 4 punkty. Tak jest niesamowicie. Już ma na 2,5, a obrażenia są masakryczne. Widzieliście, jaki przyrost? Musiałem sobie cofnąć materiał, ale 1,4, a później chyba było do 20. Do 14 nawet. I tak ogromnie procentowo. Patrzcie, co się dzieje. No to jest niesamowite. Teraz to już nikt nam nie zagrozi. Każdego mamy na hita. Nie potrzebujemy mieć większych... A czemu ja z tego nie strzelam, jak każdego mam na hita? Co? Tylko że mana spada, ale... To taki lekki szkopuł. Pięknie wchodzi. No i to właśnie jest łatwe. Nie ma synergii, ale przyrosty są niesamowite. Oby na Helu też tak ładnie szło, jeżeli tu jest w ogóle Hel. No tak jak, chociaż powinien być, tak jak w Diablo, no już później jak wyszła Diablo trójka z podstawki, no to były przynajmniej 3 poziomy trudności, więc tu też tak oczekuję. No to jest niesamowity przyrost. Wszystkich na hita mieć, pyk. Szamana też, bossów, wszystko, co się rusza. Ja bym ustawił sobie na podstawową tą strzałę, ale chyba nie muszę. Na górze coś mi jeszcze zostało. Oj, ciężcy, ale ja tu zasadzę kanonadę, to nikt się nie podniesie. Silni są. O, patrzcie, bossowie. Boss padł? Nie, jeszcze jest. Ale ja mu tu nie pozostawię. To tak jakby te bestie były, takie są dźwięki. Może on ma niesamowite obrażenia, to ja uważam. Chyba mam Hard Leather Armor, żółty. Sprawdzamy. Leather Armor zwykły. O, i czapkę nawet, gdzie ja mam to wszystko pomieścić. Ale przecież portali mam sporo. Księgę mam. Wiecie co, wyjdziemy sobie do miasta. No ale nie będę głupi, nie zostawię tych itemów, jakby się coś z grą stało. Ale za buty. Ponieważ tu mogę sporo zyskać.
Bierzemy sobie, mam nadzieję, że nie słychać było myszki, klawiatury. A za te wyrzucę. Mam i tak sporo strzał. No ale... A no nic, niech już będzie. Identyfikacji przedmiotów nie ma. Ale jest Akara. Bo ja się w zwoje identyfikacji nie bawię, przynajmniej przy tych kosztach. Już jest lepsza, na ślepo zmieniam. Mogę zostawić jedną dla pomocnicy, jeżeli tu jest. No ale mówię, prawie na pewno jest. To słabe. Coś mi się chowa ten zwój. Może amulet wreszcie. To jest zwykły amulet. Powinien być dla mnie. O 3 do energii, no to mi się przyda. No, wreszcie. Dla paladyna. O, widzicie, 2300. Niestety nie mogę tego złota zdeponować. Tak jakby to właśnie była postać hardkorowa. W końcu tu się miejsce skończy tego złota, nawet jakby cyferki były nie wiadomo gdzie przy linii. Obrona. Teraz jednak to. Jest to przechwytywanie gry, więc coś tu mogę sobie narobić. Mam nadzieję, że nie będziecie tego widzieli. Ale nie, to nie jest monitor. Może przesadziłem, ale tak mi będzie łatwiej. Dobra. Co tu jeszcze mamy? No wszystko chyba. Minimapka jest, wszystko na swoim miejscu. Mam pewien pomysł. Oj, myszka coś mi oszalała. No, tak to się robi. A ja chciałem z tego wypłacać. Nie, no po prostu jestem specjalistą. Aha, mówiłem wam, że próbowałem przez PlugY otworzyć i plugin nie zadziałał. Więc już zostawimy sobie co nasze. Jeden do attack rating, no przecież to jest beznadziejnie. Jeden do maksimum stamina również. No może jeden do obrony również, tak. Żeby by to był procent i byśmy nazbierali, no to faktycznie 5-10% obrony później coś mogłoby dać. A tu atak rating zwykły, skuteczność ataku. O, i ostatnie strzały mi zostały, tam chyba jeszcze były. To też wracamy.
Mamy wszystko, potworki również. Nie wiem, dlaczego ja się bawię. Naprawdę ogromny przyrost. Wielki topór. Strzały również bierzemy. Chyba tam już nikogo nie ma z tamtej ekipy od bossa. Nawet słaba szybkość ataku mi tu nic nie zrobi. Nie ma umiejętności na szybkość ataku. Jest co prawda na Eastern Sunie modzie, ale nie wiem, czy ona działa na łuk. Miejmy nadzieję, że tak. Trzeba tumany. Ładnie idzie. Oj, coś z questem, ale nie będę odpalał, bo mi... Chociaż nie, jakbym klikał, to może wtedy. Wielki topór, naprawdę. Ogromny. Został. Mamy czterech, tak? Raz, dwa, trzy. O, już wszyscy? Dobra. A no tak, bo tam jeszcze był. Strzały nadal. Oczywiście to nie są fullowe. No i dobra, mamy wrócić do Akary po nagrodę. Nie musimy oczywiście teraz. Chyba że mamy ekwipunek pełny. No jeszcze nie, a punktem możemy zawsze wrócić. 20 minut. No myślę, że krótszy by był ten materiał, ale może bez przesady, żeby taki ogromny przeskok zaraz. Chociaż... Nie, no to się nie godzi. No jednak tak mi się składa, więc może sprzętu byśmy poszukali. No nie, już trochę podejdziemy może przynajmniej z jedną ścianę. Poziom umiejętności. O, i chyba... Czy mamy na jeden strzał? Zobaczymy, jak z tym sobie poradzę. 1, 2, 3. Widzicie? Ale to chyba dlatego, że tutaj mam 105 obrażenia. No to. Wcześniej były 40 i było mnóstwo. Poziom wbity 8, więc już dajemy w wielostrzał. I strzałę tą mamy. Bym przetestował sobie obrażenia, bo i tak tu mi raczej nie zabraknie. Obrażenia 3. Już obrażenia 35. Ale to dlatego, że włożyłem tu sporo punktów. Tu oczywiście też damy. Ile many to kosztuje? 5.
No to tak zrobimy, myślę. Ile strzałów mam? Teraz 4. Spróbujmy. No i pięknie. Tak ma być. Troszkę many tu będziemy musieli, czy nawet kupować. Ale mamy złota sporo. No i jesteśmy 22 minuty. Kolejne strzały. Najwyżej się wyrzuci. O, tu jeszcze przejdziemy się. To chyba na razie jest za słabe. Za słabe mam obrażenia, żeby sobie z tym poradzić. Pokończymy ich, tak. To są ewidentnie te bestie. Dostał. Kto następny? O, tych na dwóch. Na ile mam bossa? On ma odporność na ogień. Dobrze, że mam również zimno. Ale tych pokonamy. A, tu więcej bossów jest. A i tak się dziwię, dlaczego ich na podstawowej tej lokacji nie było. Chyba mogą być. Zaogniło się trochę. Tak mam niezłe obrażenia. Niesamowite. Oberło. Mnóstwo miksturek. Oczywiście mam jeszcze kostkę. Zapomniałem oczywiście o tym, tak. To ja specjalista od wszystkiego. O, rozjaśniło się. Może dlatego, że dzień idzie. Trochę mu zajmie, jak będzie podnosił swoich szamanów. Strzała zimna ma małe obrażenia, ale tu to bez jaj. Dlaczego on jest taki wytrzymały? Chyba mu nic nie zrobię tutaj. Strzała zimna ile kosztuje? 1,5 many. On jest taki wytrzymały. No dobra, może nam uda się go sfarmić. Niesamowicie silny. Wiem, że bossów jest dużo, ale z tą siłą przesadzili. Chyba zaraz mi się mana skończy. Ale może uda mi się go dobić.
No wreszcie. Udało mi się. Mogę przejść sobie na strzałę ognia, która zadaje większe obrażenia. Dobrze, że wybrałem tą strzałę ognia, chociaż sporo poziomów wbiłem. Jakbym wyrównał, to może by podobne obrażenia były, a przynajmniej mniejsza różnica. Jest miksturka z maną. No jednak odcinek dłuższy wyjdzie, bo jeszcze pozbieramy te przedmioty, co wypadły. Nie powinienem tego ładować tam, ale stało się. Złoto, identyfikacja, strzały oczywiście. Łuk wypadł, ale inny. No dobra, uznamy, że to już gotowe. Tu jest punkt, czy gdzie indziej? Tak, tu jest. Prawie zawsze tu jest, nawet na modach. Wracamy sobie. Ale przepatrzymy itemy już w następnym odcinku, żeby właśnie zbytnio go nie przedłużać. Myślę, że wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapkujcie. Ja byłem Mistrzu i się z wami żegnam. Cześć!